Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Już jestem z nową bajką. A dziś bajka Jaś i ziarenka fasoli. Chodź tu, Bela. Bela szczeka, chce już na spacerek, ale musisz poczekać. Najpierw bajeczka. Chodź, usiądź tu. Więc czytamy. Uboga wdowa wysłała swego syna Jasia na targ, by sprzedał ostatnią krowę. Po drodze zaczepił go starzec. Dam ci za tę krowę ziarna fasoli, powiedział. Jaś zdziwił się i mówi, może i krasula nie jest tłusta, ale na targu dostanę za nią pieniądze, które są nam bardzo potrzebne, a nie fasolę, odparł Jaś. Jednak na targu nikt nie chciał kupić krowy. I kiedy wracając znów spotkał starca, wziął od niego ziarna fasoli. Dobrze robisz, usłyszał na odchodnym od starca. Bo pewnie to były zaczarowane jakieś te ziarna fasoli. Myślał o tym, że matka ugotuje dla niego zupę fasolową chociaż. Ale matka skarciła jedynaka, że oddał krowę za ziarna fasoli i w złości wyrzuciła ziarna te za okno. Nad ranem Jaś zerwał się zdumiony z łóżka, bo co się stało? Oto przez okno wdzierały się do izby olbrzymie pędy fasoli. Wyrosły z ziaren, które dostał od starca. Są jak drzewa, pomyślał i wspiął się po grubej łodydze, aż do tajemniczej krainy. Wierzchołek fasoli sięgał bram potężnego zamku. Ciekawe, kto mieszkał w tym zamku wielkim. Chłopiec na palcach wszedł do środka. W komnacie przy stole drzemał olbrzym. Był wielki jak góra. Przed nim leżała sakiewka ze złotem, ogromna jak wór mąki.
Jaś jak mógł najciszej zarzucił sobie worek na plecy i wymknął się z komnaty. Na nieszczęście trącił drzwi, które głośno skrzypnęły. I co się stało? Zbudził się olbrzym. A, ryknął olbrzym. Kto tu jest? Co się dzieje? Gdzie moje złoto? Dostrzegł chłopaka i rzucił się za nim w pogoń. Trach, trach, trzeszczała fasola pod jego stopami. Szu, szu, ześlizgiwał się zwinnie Jaś między łodygami i liśćmi tej fasoli. Wielkolud był tuż, tuż. Już miał dosięgnąć chłopca, gdy fasola złamała się pod jego ciężarem. Jaś, syn wdowy, był uratowany. Sakiewkę olbrzyma oddał matce, a było w niej tyle złota, że już nigdy nie cierpieli niedostatku. Miał rację starzec, powiedział sobie w myśli Jaś. Dobrze zrobiłem, zamieniając krowę na kilka ziaren fasoli, która uratowała im życie. Do zobaczenia, kochane dzieci, w następnej bajce.